Dzień dobry, witam, kłaniam się serdecznie. Do sprzedania mamy dziś Fiata Sedici. Samochód z dwa tysiące szóstego roku, wyposażony w silnik dieslowski jeden dziewięć J T D, moc sto dwadzieścia koni mechanicznych, manualna sześciobiegowa skrzynia biegów. Auto z napędem na cztery koła. Przebieg dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Samochód był sprowadzony siedem lat temu ze Szwajcarii. W Polsce był jeden właściciel. Samochód na bieżąco serwisowany, no oczywiście u swojego mechanika, ale wszystko robione na czas. Rozrząd, oleje, płyny, wszystko było wymieniane na czas. Teraz, proszę Państwa, w samochodzie właściciel mówi, że był wymieniony rozrząd około dwudziestu tysięcy kilometrów temu. Wymienione krzyżaki na wale, opony, hamulce, wszystko w perfekcyjnym stanie. Klimatronik oczywiście sprawny. Na wyposażeniu cztery elektryczne szyby, lusterka, klimatyzacja, jak mówiłem, automatyczna, klimatronik, w pełni sprawna, radio C D, sterowanie radia z kierownicy, mamy tam też komputer pokładowy. Także takie dosyć fajne wyposażenie. No cóż, przejdę, pokażę wnętrze. Tu najbardziej tak może przykuć wzrok ten fotel. Właściciel jak przyjechał, to <laughs> miał takie spodnie z suwakami i naprawdę widać było, że, że wyciera, wyciera się od tych suwaków ta tapicerka. No tapicerkę trzeba by przeprać. Wygląda jak wygląda. Aluminiowe felgi szesnastocalowe, bardzo ładne, bardzo ładne opony. Tył to jest ładny, czyściutki. W ogóle wnętrze, proszę Państwa, takie czyste, pachnące. Jedynie te fotele trzeba by przeprać, ale nie, nie były włożone jakieś zwierzęta, nic, także i bagażnik mamy czysty. Na wyposażeniu też jest hak. Takie dosyć dobre wyposażenie, jak to ze Szwajcarii. Dobra, pokażę go teraz z zewnątrz dokładnie, jak ten się samochód prezentuje. O, tak to wygląda. Kolor szary metalik, fabrycznie przyciemniane z tyłu szyby, mamy też halogeny. O. Naprawdę samochód wygląda zacnie, jak na swój wiek i na tą cenę. Proszę Państwa, nasza cena sugerowana będzie siedem tysięcy osiemset do jakiejś lekkiej negocjacji. Proszę Państwa, siedem tysięcy osiemset za w pełni sprawny samochód z napędami na cztery koła, z ładnymi oponami i do tego jeszcze mamy komplet zimowych, takich kół na jeden sezon. Z hakiem, idealny samochód na ryby, na wycieczki gdzieś na wieś, poza miasto, w tych pieniądzach. I proszę Państwa, nie dosyć to, że on jest naprawdę ekonomiczny. Jeździłem tym samochodem, spalanie oscyluje w około okolicach pięciu litrów cały czas, około pięć litrów. Także mi się wydaje, że naprawdę świetne ma spalanie. Tym bardziej, że za te pieniądze działająca klimatyzacja, działająca pełna elektryka, bezkluczykowy dostęp, to wszystko działa. Tu nie ma niesprawnej rzeczy. Dobra, teraz pokażę niuanse.
No, halogeny mają swoją żywotność już wykończoną, można powiedzieć. Tu był naprawiany zderzak, bo niestety dostał się dzik. Także tutaj był pęknięty, jest poklejony, nielakierowany. Ale tu, proszę Państwa, proszę spojrzeć. Naprawdę świetnie jeszcze wygląda jak na swoje lata. Samochód nie ma jakichś głębokich bardzo tutaj na bokach rys. Te listwy ochronne są bardzo ładne, czyste. Tu gdzieniegdzie takie drobniutkie ryski. Sądzę, że po polerce by prawie znikły wszystkie. Tu mamy jeszcze pęknięty zderzak. No i tutaj klapę, gdyż odpięła się przyczepka i tutaj przygięła w zderzak właścicielowi poprzedniemu i on tego nie naprawił, tak zostało. No jest, jest jak jest, ale proszę Państwa, w tych pieniądzach to co tu się spodziewać. Tu ta strona jest ładna. Tu mamy jakieś takie parkingowe wgnioteczki, trzy. Ale jest, reszta jest, jest ok. Tu nic mu więcej nie można zarzucić. Tym bardziej, że proszę Państwa, ja ten samochód cały przeglądałem, on nie ma deka rdzy. Nic, nawet pryszczyka. Na drzwiach jednych, drugich, trzecich, czwartych, nic. Po prostu nic. Perfekcyjnie lakierniczo jest od rdzy, jest naprawdę świetny, świetny stan. No cóż to więcej jeszcze pokazać. Odpalić, ładnie odpala. Akumulator wszystko trzyma. O, mamy tu napędy, wszystko działają, wszystko się załącza. Wezmę, przyciszę radio. No. Jak to? J T D, aby prawdziwie klekocik. A gdzie to jest otwór? O! Ale proszę Państwa, tak, nie ma z niego wycieków, nic się nie leje. Wszystko temperaturkę trzyma, jeździ świetnie, naprawdę dynamiczny samochód. Czegoś tu więcej chcieć w tych pieniądzach. Serdecznie zapraszam zainteresowane osoby do kontaktu. Naprawdę jest e, wart samochód e, tych pieniędzy, gdyż na pewno jeszcze długo, długo posłuży. Tym bardziej, że idealny też na jakieś w góry jest. Byłem w Zakopanem, sporo widziałem samochodów właśnie tego typu tam jeżdżących. Tym bardziej, że napędy wszystko działa, także moim zdaniem naprawdę świetny, świetny samochód za takie pieniądze, który długo, długo jeszcze posłuży. Zapraszam do kontaktu. Kłaniam się, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.